Szukasz zdrowszego sposobu na przygotowanie ulubionych smażonych potraw, ale boisz się nadmiaru tłuszczu? Frytkownice beztłuszczowe to prawdziwa rewolucja w kuchni, dzięki której zjesz smacznie i zdrowo. Obiecujemy, że z naszymi rekomendacjami z kanału PorownajTo znajdziesz urządzenie dopasowane do Twoich potrzeb. Sprawdzone i polecane modele czekają na Ciebie w opisie. Odkryj je teraz i przekonaj się, jak proste jest gotowanie z frytkownicą beztłuszczową. Numer 1. Russell 27681. Szukasz frytkownicy, która sprosta wymaganiom całej rodziny? Model Russell 27681 to strzał w dziesiątkę. Dzięki jego imponującej pojemności 9 litrów i dwiema oddzielnymi szufladami po 4,5 litra przygotujesz posiłki na każdą okazję. Dzięki potężnej mocy 2800 W i możliwości regulacji temperatury od 40 do 200 stopni Celsjusza, gotowanie stanie się przyjemnością. Wyobraź sobie rodzinne spotkanie, gdzie każdy cieszy się chrupiącymi domowymi przysmakami bez dodatkowego tłuszczu. Co więcej, funkcje takie jak synchronizacja czy automatyczne wyłączanie sprawią, że gotowanie stanie się jeszcze prostsze i bardziej intuicyjne. Jego ceramiczne kosze, które można bez trudu czyścić w zmywarce, to dodatkowy atut dla tych, którzy cenią sobie czas i wygodę. Russell 27681 jest nie tylko praktycznym, ale i inteligentnym towarzyszem w każdej kuchni. Ciesz się bezstresowym gotowaniem i przepysznymi daniami, które zachwycą Twoich bliskich. Numer 2. Instant Pot Vortex Plus. Jeśli pragniesz urządzenia, które uczyni gotowanie szybszym i bardziej efektywnym, to jest to wybór dla Ciebie. Jego imponująca przestrzeń o pojemności 13 litrów sprawia, że przygotujesz posiłek dla całej rodziny bez zbędnego czekania, a wielopoziomowe tace umożliwiają jednoczesne przyrządzanie różnorodnych potraw. Instant Pot Vortex Plus oferuje nie tylko smażenie na powietrzu czy pieczenie, ale także grillowanie, odgrzewanie, a nawet garowanie i odwadnianie. To prawdziwy majstersztyk techniki, który pozwala na przyrządzenie posiłków delikatnych w środku, a chrupiących na zewnątrz, dzięki zaawansowanej cyrkulacji powietrza 360 stopni. Wyobraź sobie przepysznie upieczone kawałki kurczaka prosto z rożna, kiedy to każda kropla smaku jest zachowana dzięki równomiernemu obiegowi powietrza. To urządzenie jest niezwykle intuicyjne, nawet dla tych, którzy stawiają pierwsze kroki w kuchni.
Po prostu wybierz odpowiednią funkcję, dostosuj czas i temperaturę i ciesz się perfekcyjnie przygotowanym daniem. Szybkość działania i łatwość obsługi czynią z niego nieocenionego pomocnika w każdej nowoczesnej kuchni, oszczędzając Twój cenny czas i energię. Numer 3. Bosch MF67. Jeśli szukasz urządzenia, które zrewolucjonizuje Twoje codzienne gotowanie, Bosch MF67 jest idealnym rozwiązaniem. Dzięki pojemności 7,2 litra ta frytkownica beztłuszczowa pozwala na przygotowanie nawet do 5 porcji posiłków, zachowując doskonałą chrupkość i soczystość w każdym kęsie bez zbędnego tłuszczu. Bosch MF67 eliminuje konieczność wcześniejszego podgrzewania, co z kolei skraca czas gotowania aż o 65% i pozwala zaoszczędzić nawet 70% energii. Wyobraź sobie przyjemność skosztowania soczystego kurczaka czy perfekcyjnie upieczonych frytek, podczas gdy ty w spokoju nadzorujesz proces przez podświetlane okienko. Dodatkowo, zestaw wyposażony w kosz i ruszt, które można myć w zmywarce, gwarantuje, że czyszczenie będzie równie proste, co samo gotowanie. Ciesz się pełnią smaku Twoich ulubionych dań, nie rezygnując przy tym ze zdrowego stylu życia. Linki do zakupu znajdziesz w opisie i w pierwszym komentarzu. Numer 4. Lehmann 1880C. Chcesz mieć pełną kontrolę nad gotowaniem bez ryzyka przypaleń? Dzięki innowacyjnemu oknu w Lehmann 1880C możesz na bieżąco obserwować swoje potrawy, dbając o ich idealną konsystencję i złocisty kolor. To urządzenie zapewnia tę pewność, którą doceni każdy domowy szef kuchni. Wyobraź sobie teraz wieczór, kiedy bez potrzeby doglądania urządzenia możesz wyczarować wieczorną ucztę dla całej rodziny. Wystarczy wybrać jeden z 12 predefiniowanych programów na czytelnym wyświetlaczu LCD, a frytkownica automatycznie zadba o resztę, oszczędzając przy tym do 80% energii. Lehmann 1880C wyróżnia się również łatwością użytkowania. Wyjmiesz tackę, opłuczesz pod wodą i gotowe do kolejnych kulinarnych przygód. Teraz przygotowanie soczystego steka czy chrupiących krewetek stanie się dziecinnie proste. Wystarczy ustalić odpowiednią temperaturę z szerokiego zakresu od 76 do 200 stopni Celsjusza. Nie musisz już martwić się długim czasem nagrzewania, jak w przypadku tradycyjnego piekarnika.
Pozwól sobie na wygodne i inteligentne gotowanie razem z Lehmann 1880C. Numer 5. TEFAL EY5768. Poszukujesz wszechstronnego urządzenia do przyrządzania zdrowych posiłków? TEFAL EY5668 z pewnością spełni Twoje oczekiwania. Łączy w sobie funkcję frytkownicy oraz grilla, dzięki czemu z łatwością przygotujesz różnorodne dania, bez konieczności używania kilku sprzętów kuchennych. Jego technologia Extra Crisp gwarantuje idealnie chrupiące rezultaty, nawet przy minimalnej ilości oleju, co jest prawdziwą gratką dla miłośników lekkiej kuchni. Z precyzyjnym ekranem dotykowym szybko dostosujesz odpowiednią funkcję spośród 8 automatycznych programów, co sprawia, że każdy posiłek będzie dopracowany do perfekcji. Wyobraź sobie, jak z TEFAL EY5668 przyrządzasz aromatycznego kurczaka dla całej rodziny, mając pewność, że każde danie będzie smakować wybornie. Dzięki pojemności XL zmieścisz w nim obiady nawet dla 6 osób, oszczędzając miejsce na kuchennym blacie. Tym samym gotowanie staje się łatwe i przyjemne, a ty zyskujesz więcej czasu na to, co naprawdę się liczy. Subskrybuj, PorownajTo, aby nie przegapić najlepszych okazji na Amazonie. Numer 6. Cecotec Frytkownica. Odkryj zupełnie nowy wymiar zdrowego gotowania z Cecotec Frytkownica, która umożliwia przygotowywanie posiłków praktycznie bez tłuszczu. Dzięki technologii Perfect Cook gorące powietrze precyzyjnie cyrkuluje wewnątrz urządzenia, co sprawia, że potrawy są nie tylko smakowite, ale i zdrowe. Używając tylko jednej łyżki oleju, możesz cieszyć się chrupiącymi daniami, które zadowolą nawet najbardziej wymagające podniebienia. Wyobraź sobie dzień pełen obowiązków, w którym przygotowywanie kolacji dla rodziny staje się dziecinnie proste dzięki tej frytkownicy. Jej ruchoma ścianka działowa pozwala na gotowanie dużej ilości jedzenia w misce o pojemności 9 litrów lub w dwóch mniejszych, po 4,5 litra każda. Zmiksuj i dopasuj swoje ulubione składniki jednocześnie, by stworzyć smakowite posiłki szybko i komfortowo. Dzięki mocy 2850 W oraz 6 wstępnie zaprogramowanym trybom, wybór czasu i temperatury nigdy nie był prostszy. Cecotec Frytkownica zadba o bezpieczeństwo Twoje i Twojej kuchni, oferując ochronę przed przegrzaniem i stabilną podstawę. To idealne rozwiązanie dla zapracowanych osób, które chcą cieszyć się zdrowymi posiłkami bez kompromisów. Numer 7. Xiaomi Smart.
Czy kiedyś marzyłeś o urządzeniu, które nie tylko ułatwi Ci życie, ale także dostarczy ekscytujących doznań? Xiaomi Smart oferuje niezwykle atrakcyjny wyświetlacz o przekątnej 1,74 cala z technologią AMOLED, co sprawia, że obsługa urządzenia staje się czystą przyjemnością. Jego nowoczesny design z płaskim ekranem harmonijnie łączy elegancję i funkcjonalność, wnosząc powiew świeżości do świata smartwatchy. Wyobraź sobie siebie w trakcie intensywnego dnia, kiedy to szybki rzut oka na nadgarstek daje Ci dostęp do zaktualizowanych funkcji kalendarza, pogody oraz agendy. Dzięki interfejsowi, który pozwala organizować widgety na czterech ekranach, masz możliwość dopasowania urządzenia dokładnie do swoich potrzeb. Xiaomi Smart Band 8 Pro wzbogaca te funkcje o wsparcie dla systemów satelitarnych GNSS, które umożliwiają precyzyjne śledzenie Twojej trasy, niezależnie czy jesteś na porannym bieganiu, czy eksplorujesz nieznane zakątki miasta. To urzekające połączenie zaawansowanej technologii i wyrafinowanego stylu sprawia, że Xiaomi Smart stanie się Twoim niezastąpionym towarzyszem każdego dnia. Jeśli podobały Ci się nasze propozycje frytkownic beztłuszczowych, zajrzyj do opisu, gdzie znajdziesz wszystkie linki do zakupu. Dzięki temu łatwo odkryjesz idealne urządzenie dla siebie i bliskich. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z nowościami i poradami na temat sprzętów kuchennych. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.